Witajcie moi drodzy, Kuba Midel, Akademia Bogactwa. Powolutku ruszamy z trzecim sezonem zmagań. Chciałem Wam opowiedzieć, jakie mam przemyślenia po, jakie mam plany na przyszłość. Wiecie, że zrobiłem sobie teraz kilkanaście dni przerwy od odcinków, od remontów, od YouTube'a. Natomiast okazało się po tych dwóch tygodniach, że trzeba do pewnej roboty wrócić. Także witam Was, Piotrkowska dziewięćdziesiąt siedem. E, tutaj taki klub, restauracja, gdzie zaczynaliśmy z Piotrkiem. Pamiętasz, Piotr? Ten pierwszy filmiki, ten pierwszy filmik rentierski. Chciałem Wam opowiedzieć, co na tych ostat-, na następnych odcinkach będziemy chcieli Wam pokazać. Więc pierwsza taka rzecz, bo duże zamieszanie było pod koniec drugiego sezonu, gdzie tak po pierwszym mówiłem, że dopada człowieka pewne zmęczenie materiału, no ile można, że tak powiem, z pewną falą pytań, falą jakiejś krytyki, z własnymi słabościami, zmęczeniem się mierzyć. Trzeba sobie od czasu do czasu zrobić jakiś oddech. Ten trzeci sezon to będzie chyba pogodzenie się z pewnym faktem, który tutaj nazwałem od rentiera do trenera, że pitu, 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 natomiast trzeba pewne umiejętności, pewną wiedzę przekazać, trzeba wiedzieć, komu się ją przekazuje. No nie ukrywam, że chciałbym, żeby to był kanał rozrywkowy, ale tak jak dzisiaj kręciliśmy film, po, po zmar-, lifting mieszkania po zmarłej osobie i jeszcze wyliczenia, prawda, ile się ma z tego i z tamtego. No nie są to, nie są to tematy specjalnie rozrywko-, rozrywkowe, ale i życie często rozrywkowe nie jest, zwłaszcza życie y, przedsiębiorcy. Takie trzy wnioski, które chcę Wam powiedzieć od moich nauczycieli, moich mentorów, które przyświecają mi zawsze, jak staję się na jakimś takim życiowym rozdrożu, czy w lewo, czy w prawo. Jeśli nie wiesz, kim masz w życiu być, to bądź zwyczajnie sobą. Jeśli nie wiesz, co masz robić, to rób swoje. A jeśli nie wiesz, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Ten, to słowo, to powiedzenie, e, pamiętam, jak dziś mówiła pani Mirosława Wyczechowska, nasza nauczycielka od historii, właśnie w szkole podstawowej numer sto osiemdziesiąt cztery w Łodzi. Jeśli nie wiesz, o co chodzi, o co chodzi, chodzi o pieniądze. Ten YouTube był dla mnie małym problemem, bo zaczęła to być praca. Po roku nagrywania, po roku pokazywania, po roku odsłaniania kart zaczęło to być normalną jakąś trenerką finansową, więc rzeczywiście od jakichś śmiechów yy, do, przeszło to przez szkolenia. Kto to rozumie, zostanie ze mną, kto tego nie rozumie, no to, to trudno. Aczkolwiek będę chciał, żebyśmy w tym roku i trochę popodróżowali, i pogotowali, być może pośpiewali, żeby nieco odczarować ten taki monumentalny wizerunek przedsiębiorcy.
A propos historyków, bo uczycie się na mojej historii, na historii swoich rodziców, dziadków, swoich przyjaciół, ludzi, których poznajecie poprzez książki, poprzez filmy. Kolejny e, nauczyciel od historii w liceum, pan Henryk Skorek, e, zawsze nas uczył, żebyśmy nie uczyli się faktów, jeśli chodzi o historię, tylko żebyśmy nauczyli się wyciągać wnioski e, z historii. Więc ja staram się wyciągać wiele wniosków z waszych historii, jak i również z mojej. I moje YouTube'owe wnioski po tym roku. YouTube bardzo łączy ludzi, bo udało się poznać, można powiedzieć, kilkuset kolegów i koleżanek z różnych stron Polski, jak i również w jakimś procencie świata. Wiele bratnich dusz. Nie ukrywam też, że YouTube no, też społeczeństwo dzieli. W przypadku kanału finansowego na tych, którzy mają i, i będą mieli coraz więcej, na tych, którzy nie mają i będą mieli coraz mniej, ale to już są zwykłe realia życia. Wniosek numer dwa, tutaj a propos pracy na YouTubie. Jest pewien natłok informacji, z którym się mierzycie. Telewizja, lepsza czy gorsza, ale gdzieś weryfikuje informacje. Dzisiaj na YouTubie mogę wstawić wszystko, wy możecie napisać wszystko. To sprawia, że narzędzie jest magiczne, ale uważam również, że narzędzie w jakiś sposób niebezpieczne. Trzeba umieć tym narzędziem się posługiwać, a ja dopiero się uczę. Dla was ważna informacja, żeby z tego natłoku informacji umieć wybierać ważne rzeczy i wartościowe dla was. Jako nośnik informacji gigantyczna siła zasięgu, no to chyba nie trzeba już mówić. Nie, też wiecie, że usuwając tam te ileś filmów, te zasięgi sobie skróciłem, efekt był celowy, świat się nie przewrócił, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Nie chcę się powtarzać, ale czasem trzeba zrobić nagły zwrot akcji, żeby film mógł y, toczyć się dalej. No i za co też podziwiam y, YouTube za niemoderowa- niemoderowaną dyskusję, czyli możecie powiedzieć, co chcecie, napisać, co chcecie. Pozwolę sobie w tym sezonie nie czytać komentarzy i y, tam usunąłem rzeczywiście dwie, trzy sztuki przez ostatni rok, nie będę tego robił. I bardzo ważna rzecz, słuchajcie, rola hejtu w internecie. Jak dla mnie, jak dla przedsiębiorcy, jak dla sportowca ten hejt jest zbawienny. Gdyby nie hejt, na pewno dawno nie byłoby tego kanału, na pewno nie ciągnąłbym tego, bym tego dalej, ale chciałbym z tego miejsca, tak można powiedzieć, w przededniu wiosny bardzo słonecznie podziękować wszyscy, wszystkim hejterom, podziękować Wam za krytykę, bo wiadomo, że jakieś słowa dobre, jakieś oklaski przyjmuje się łatwiej, ale przedsiębiorcy i sportowcy są wrażliwi na krytykę, dzięki krytyce walczą i próbują dalej. Co sobie napisałem najwięcej w życiu, zawdzięczam moim najtrudniejszym nauczycielom, których praca polegała głównie na krytykowaniu. To jeszcze nie tak, to jeszcze nie tak, nad tym musisz popracować, do tego jeszcze nie dojrzałeś, to zrobisz za pół roku, a to za, a to za dwa. Więc myślę, że tutaj ta fala kryty- krytyki wobec mojego przekazu może tylko pomóc. Liczę na więcej.
Trzeba umieć powalczyć o swoją rację, czyli mimo tego, że można by się poddać po pierwszym, drugim, trzecim razie, chciałbym udowodnić jako prosty przedsiębiorca, że, że można i na kanale się pokazać, i na kanale czegoś nauczyć, i na kanale dobrze zarobić. Zresztą myślę, że pomożecie mi w tym jako widzowie. I również dzięki hejterom tak naprawdę zacząłem zarabiać, otwierając te płatne platformy. W tej chwili suma przychodów z tych platform V O D przekroczyła przychody z najmu, a to się jeszcze nie zadziało po roku akademii, czyli gdzieś w listopadzie. Teraz tak na szybko, co zamierzam, więc tak, po co taki kanał w ogóle robić, jeżeli nie ma nic lepszego do roboty, to w ogóle trzeba coś robić, ale wydaje mi się, że mogę sporo ludzi płatnie czy niepłatnie delikatnie zainspirować do działania. Z dzisiaj taki zarzut po którymś z wykładów na Manufakturze Milionerów, że przekaz jest za miękki, brak twardych danych, brak twardych liczb, więc ja chcę Wam powiedzieć, że miękki przekaz i miękkie podejście do biznesu dało mi twarde liczby, a jak widzę ludzi, którzy bardzo twardo stąpają po ziemi i twardo używają kalkulatora, niestety mają bardzo miękkie liczby w banku albo nie mają ich wcale, więc to bycie jak woda chyba jest lepsze niż bycie jak kołek. Co jeszcze? Szukanie ludzi o podobnych poglądach, zainteresowaniach, przemyśleniach, doświadczeniach, kierunku myślenia. No to jest znowu magia internetu, że pokazując się, gdzieś przyciąga się dobrą energię, ta energia wraca w postaci ciekawych ludzi, którzy, których na drodze bym na pewno nie poznał, gdyby nie Piotr Kamera i youtube kropka com. Także, także wdzięczność wielka. Nośnik przekazu, promowanie swoich treści, informacji, spotkania szkoleniowe, wyjazdy integracyjne, poznawanie nowych ludzi, możliwość poznania się człowieka ze Szczecina z człowiekiem z Rzeszowa, dlatego że spotkali się, tak jak teraz będziemy mieli spotkanie gdzieś tam pod Tomaszowem w Spale. Jak dla mnie wymarzony jakiś zawód na pół etatu, taki trenersko prezentacyjny, także, także na pewno fajnie. Plan na kanał. Chciałbym Was zabrać na parę przygód motocyklowych. To jest taka moja wielka pasja. Zresztą zmierzam cały czas z przekazem do tego, że bogacenie się, bogactwo to, to są pieniądze tylko w pewnym ułamku, w pewnym zakresie. Ja sobie wymyśliłem ten model zarabiania na nieruchomościach, na tym najmie. Wymyśliłem sobie kiedyś dwie firmy, z których żyję. Dzisiaj sobie wymyśliłem całą tą trenerkę finansową i myślę, że na niej zarobię najwięcej, ale tego bogactwa szukam w domu, tego bogactwa szukam w głowie, tego bogactwa szukam w żołądku, bo lubię dobrze zjeść, lubię pośpiewać, lubię muzyki słuchać. Kocham motocykle, więc pojeździmy sobie nieco po świecie. Chciałbym Was poprzez sport nauczyć pracowitości. Myślę, że lada chwila, bo już w tej chwili ta rehabilitacja przeszła w drobne ćwiczenia, pójdziemy sobie na siłownię.
Będę promował w każdym razie, może nie jakoś super zdrowy tryb życia, ale to, żeby ruszyć się dwa, trzy razy w tygodniu, a już nie mówiąc o tym, że dzięki sportowi można nauczyć się pracowitości, oby tylko nie było to oglądanie przez Was, ale również ruszenie się z miejsca. Remonty mieszkań i biur, to uwielbiam. Dzisiaj też kręciliśmy, no zapach farby, zaka-, zapach gipsu, zapach nowych mebli, kurczę, okien nowych, które się montuje. No, gdzie, gdzieś, gdzieś to lubię. Najfajniej jest widzieć metamorfozę mieszkania, kiedy od totalnego paździerza odbieracie jakąś kawalerkę czy dwa pokoje zrobione na ażur pod zdjęcia. Jest to miłe, zwłaszcza że trochę działa się jak taki dyrygent, że nie za wiele się robi, tylko ta osoba to, ta osoba to, ta osoba tamto. To właśnie jest przedsiębiorczość. Teraz około dziesięciu e, takich moich przyjaciół, wykładowców, doradców wchodzi w manufakturę, wchodzi w fundamenty. Być może nieco pokażę, pokażę się tutaj, ale notariusz, adwokat, pośrednik, którego poznaliście, e, nieruchomości, pośrednik finansowy, bankier, księgowy, ten mój trener rehabilitacyjno-sportowy, no, tacy doradcy, którzy gdzieś tą wiedzę niosą od środka, będą ze mną występowali. Podstawy przedsiębiorczości to między, myślę, że między wierszami na tych filmikach, które już padły, mieliście dużo, a tu będę Wam zdradzał, jak, jak tego przedsiębiorcę się formuje. Też taki, taka seria Anatomia przedsiębiorcy, powiemy sobie, z czego on się składa, z czego się nie składa, z zewnątrz, wewnątrz i tak dalej. Szukamy równowagi finansowej, szukamy spokoju, szukamy takich dochodów, żeby dużo się nie napracować, a sporo zarobić. Z newsów. Ceny nieruchomości wysokie, ale wciąż na rynku jest bardzo dużo okazji, co, no co, co udowadnia, można jeszcze coś dobrze kupić. Mieszkania, które pokazywałem Wam na przestrzeni ostatniego roku, wszystkie zostały wynajęte, a to są małe mieszkania, trzysta złotych powyżej kwoty, jaka była wynajmowana, jaka była wynajmowana. Także to średnie, malutkie mieszkanie w Łodzi to jest tysiąc trzysta do tysiąc czterysta złotych plus opłaty. No mój portfel zdrożał miesięcznie gdzieś około pięć tysięcy złotych z najmu, e, więc nie jest źle. Chłopaki z Andremo od wczoraj występują w programie Usterka, tam też ostatnie dwa trzy miesiące pytaliście, czemu ich nie ma na planie, więc kręcili w Krakowie z T V, w T V N-ie i, i współprowadzą tą usterkę. Mario Budowlaniec, z którym dzisiaj rozmawiałem, wystąpił u nas na imprezie osiemnastego maja, takiej dużej w Lordis, tu u kolegi, u Pawła, który ma no, no, duże, fajne kluby, zaraz Wam o tym opowiem. Wojtek Orzechowski, tutaj dostałem od niego i od, od redaktora Anety nowe wydanie miesięcznika. Dzisiaj Wojtek Orzechowski, z którym tutaj na, na scenie występowałem na jego maratonie, przyjeżdża do mnie do garażu za dwie godzinki i ja namawiam go na motocykl, on mnie namawia na flipowanie. Myślę, że razem się namówimy na swoje hobby.
Program w T V, próbne zdjęcia w piątek, tu też jest taka telewizja, zresztą w sumie ta sama, gdzie chłopaki występują, robimy próbne zdjęcia, być może te metamorfozy mieszkań uda się y, zrobić, także przyjeżdżają. No i cóż, i, i, i ta strefa nieruchomości, nikt mnie o to specjalnie nie prosił, ale i Aneta, i Wojtek, i cała redakcja tyle roboty wkłada w to pismo. Zresztą myślę, że jedyne pismo w tej chwili dla inwestorów w nieruchomości i fliperów, i, i chyba rentierów, bo ja będę jako rentier bardziej tutaj pisał, publikował i, i występował, ale możecie sobie e, czy sylwetkę Mario Budowlańca, czy Pawła Albrechta, którego poznałem na maratonie, czy Wojtka Orzechowskiego, czy tutaj e, mnie poznać. Kto nie czytał, e, serdecznie e, zapraszam. Także część oficjalną uważam za zamkniętą, część nieoficjalna. E, Pierwszy, drugi sezon Akademii i około trzydziestu filmów bonusowych, plus cały trzeci sezon nowy jest na takiej platformie V O D Akademia Bogactwa kropka p l. W tej chwili chłopaki to stawiają. Też będę Was uczył, żeby budować własne platformy, więc tutaj nie jestem jakiś specjalnie wyjątkowy, ale chciałem tą wiedzę zamknąć. Z komunikatów będę, bo pytaliście, dwudziestego, od dwudziestego dziewiątego do trzydziestego pierwszego marca, czyli już za dwa trzy tygodnie w Sheffield w Anglii. Jeżeli mieszkacie w Anglii, interesujecie się biznesem, interesujecie się nieruchomościami, pod szyldem Asbiro Investors i takiego kolegi Dawida Dowbusza trzydziestego marca robimy bardzo niedrogą taką konferencję dla, dla inwestorów. trzydziestego pierwszego marca robię swoje warsztaty właśnie w Sheffield. Zapraszam. szóstego kwietnia kolejna edycja e, tej, te, takiego szkolenia z nieruchomości. Jeżeli ktoś chce inwestować w najmy, czy w handel, czy, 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 czy w ogóle w mieszkania, w lokale, to, to bardzo serdecznie zapraszam. Po ostatnim spotkaniu, które przedłużyło nam się do piątej rano, trzy tygodnie temu, myślę, że ludzie się zintegrowali, poznali. Dwie osoby przeszły do aktywnych rentierów, że, więc, więc myślę, że warto ten dzień również y, zmęczyć ze mną i te, i te, i tą, i te nieruchomości zobaczyć od kuchni. dwunastego czternastego kwietnia, tydzień później, mamy taki zjazd Manufaktury Milionerów. To już nasza tradycja manufakturowa. Trzy dni w jednym punkcie, trzydziestu czterdziestu przedsiębiorców i przedsiębiorczyń wymienia swoje doświadczenia, prezentuje swoje firmy i delikatnie, myślę, że otwiera głowę, bo, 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 bo cóż więcej można zrobić. Bardzo ważna informacja, osiemnastego maja. Zapamiętajcie proszę tę datę. Robimy na kilkaset osób wielką integrację Akademii Bogactwa. Pytacie, mówicie, że no okej, są szkolenia droższe, tańsze, nie każdego stać. Chciałbym, żeby tutaj za kilkaset złotych można było spotkać się z dziesięcioma prelegentami Nie tyle osobami, które piszą książki, ale osobami, które uczestniczą w tym życiu biznesowym na co dzień. Tak mówię, bankowiec, pośrednik nieruchomości, notariusz, inwestor, remonciarz, wasze, myślę, że kilka osób, które w ogóle inwestują w nieruchomości czy prowadzą biznesy, będą mogły się zaprezentować, plus wielki networking od godzinki gdzieś tam dwudziestej do dwudziestej czwartej i impreza od dwudziestej czwartej do szóstej rano, zamknięta właśnie pod szyldem Akademii Bogactwa. Człowiek, u którego miałem produkować browar, w tej chwili na tyle się rozrósł, że powiedział: Kuba, ja wam paletę piwa z dowolną etykietą przywiozę, więc skosztujemy. No, plany są wielkie, osiemnastego maja, kto może, serdecznie zapraszam. Tam będzie jakieś V I P party, after party, ale ta stronka dopiero powstaje. W każdym razie sala jest wynajęta i nawet Mario Budowlaniec, z którym dzisiaj rozmawiałem, mimo przyszłych narodzin syna, też u nas się pojawi. Zapraszam do grupy zamkniętej na, zamkniętej na Facebooku. Tam w tej chwili ponad dwa tysiące osób się zapisało. Można sobie kilka filmów y, zobaczyć, które nie będą edytowane na y, YouTubie. Zapraszam Was do obejrzenia, teraz nawet nagraliśmy filmu, filmik jakiś na, na Instagrama. Powstaje takie narzędzie asystent rentiera kropka p l, o tym na, na webinarze Wam opowiadałem. Może nie powstanie napój energetyczny, bo, bo tak jak mówiłem, no, nie jest to najzdrowszy i, i najszczęśliwszy pomysł, ale narzędzie do zarządzania mieszkaniami, do wyszukiwania mieszkań na rynku, do y, liczenia sobie rad, zdolności i tak dalej. Asystent rentiera kropka p l to będzie takie nasze nowe internetowe czy programistyczne dziecko. Też przyjeżdżają do mnie programiści teraz na weekend i sobie powolutku pracujemy. Platformę to nawet nie zachęcam, bo wszyscy wiecie. Mobila przekształcam na taką inną firmę. Tutaj bardziej na zamkniętym kanale będę uczył, jak sobie taką markę od zera postawić. To i tyle. Tu sto metrów dalej mam biuro, jak wiecie, Piotrkowskie osiemdziesiąt pięć, nie dziewięćdziesiąt siedem, gdzie zaczynałem swoją historię z biznesem. W tej chwili będziemy od ruiny robili takie maluteńkie centrum biurowe na sześć biur, plus jakieś biura wirtualne. Kolejne mieszkania pod wynajem, zdolność kredytowa na trzy i pół miliona złotych, informacja z wczoraj. Żona i tutaj kursanci gonią mnie do książki, także między wierszami będzie pisana, a ja postaram się Wam mimo wszystko, że tej pracy wcale mało nie będzie, udowodnić, że można sobie po pierwsze na pół etatu sporo popracować, sporo dorobić, a połowę życia przeznaczyć na podróże, przyjemności, dzieciaki i siebie, co będziemy dokumentować z Piotrem. Nie zanudzam, wracamy z Piotrem do planów. Zapraszam Was do y, udziału oczywiście tutaj w naszej dyskusji, do komentowania, do hejtowania, do rozwijania się, bo to życie jest tylko jedno i trzeba je jak najlepiej wykorzystać. Do zobaczenia, trzymajcie się. Widzimy się w następnym odcinku, czyli takie mieszkanie po liftingu za parę dni będzie wrzucone. Cześć!